Cześć, witajcie. Dzisiaj jest wtorek, jutro jest środa. Takie dosyć logiczne, jutro jest Wigilia. Ciemno, 7:30, a na ulicach ciemno. No jak tam wasze przygotowania? Jeszcze żyjecie? Czy pamiętacie, jak się nazywacie? Czy cały czas gdzieś latacie między marketem, piwnicą a trzepakiem? No właśnie, trzeba wytrzepać dywan. Więc ja zaraz, jadąc do pracy, sprawdzę, czy jeszcze są jakieś trzepaki po drodze. Przecież to jest rytuał. Jak ty chcesz jeść karpia, mając brudny, niewytrzepany dywan? No, śledzie moczyć, karpia rozmrażać, albo też już moczyć w mleku. Jadę szukać dywanu. Wróć, nie jadę szukać dywanu, tylko trzepaka. I oto jest, proszę bardzo, ujęcie w sam raz na pierwszą stronę. Rower, trzepak i tu jest w ogóle wersja deluxe, bo to jest stojaczek, na którym można odłożyć dywan, jak przychodzisz z całą armią dywanów, prawda? Z pokoju, przedpokoju, z drugiego pokoju dywanik, wykładzinka. Każde szanujące się osiedle w latach 80., 90., znaczy to są moje lata takie młodości, miało na wyposażeniu trzepak. Nawet dwa albo i więcej. Jak była sieć bloków, to z przodu, z tyłu, wszędzie wszyscy trzepali, a jak był śnieg, wyobraźcie sobie, że tak, w grudniu był śnieg, to te dywany się trzepało na śniegu. Ale piękny relikt przeszłości. Cały zestaw, komplet. Kawałek dalej, osiedle kolejne. Mamy kolejny trzepak i podstawka na dywan. Niemożliwe. Tu jest ewidentny luksus. Dwa trzepaki. Raz i dwa. No, osiedle dywanowców. Zaczyna się. Biedna moja psina. Reasumując, po drodze napotkałem jeszcze z 7 trzepaków na takich osiedlach z lat 50., gdzie te bloki były budowane. Widać, duch trzepania wtedy był mocno zakorzeniony. Jestem ciekaw, czy na nowych osiedlach są w ogóle trzepaki. No cóż, jak trzepiecie, to trzepcie, jak nie, to niech wam ktoś wytrzepie. Wesołych świąt wam życzę, jeżeli bym się już tutaj na razie nie pojawiał, bo jest okres świąteczny, a jak będę miał natchnienie, no to coś tam się odezwę. Smacznego jajka, czy obchodzicie, czy nie obchodzicie, ryby, śledzia. Trzymajcie się ciepło, po prostu niech to będzie dla was fajny czas. Hej!